Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto malinowe marzenie. Potrzebować będziemy cztery jajka, szczyptę soli, jedną szklankę mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, dwie łyżki kakao, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, sto mililitrów mleka i sto mililitrów oleju. Olej możemy zastąpić dziesięcioma dekoma masła. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam mleko, dolewam olej, dodaję mąkę, proszek i kakao i dokładnie mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to świadczy, że już są składniki połączone. Jeszcze zbiorę brzegi i ciasto przełożę do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto wykładam i będziemy piekli około dwudziestu pięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. A później przygotujemy krem. Tak. Ciasto wyrównuję i wędruję do piekarnika. Ciasto mam pięknie wypieczone, przekroiłam na dwie części. I teraz przygotujemy krem. Tutaj mam dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, pół szklanki cukru, czterysta gram jogurtu greckiego, trzy galaretki rozpuściłam w dwieście pięćdziesiąt mililitrów wrzącej wody, mieszałam i ostudziłam. Taką tężejącą połączymy. A tutaj mam pół kilograma malin. Ja mam maliny mrożone, mogą być też maliny świeże. Śmietanę ubijam z cukrem na puszystą masę. Śmietanę już mam ubitą. Dodaję jogurt. Dodaję tężejącą galaretkę.
Muszę sobie pomóc, ponieważ galaretka widać, że jest tężejąca. Galaretką to musimy <laughs> uważać, bo ona się albo za szybko stężeje, albo za wolno. Musimy później czekać. Tak, i, te, tak. I teraz dodajemy maliny. I całość należy dokładnie pomieszać. Tak. Krem malinowy mam przygotowany. Teraz wyłożymy na, na ciasto. Rozprowadzę po całej powierzchni. Wyrównam i przykryjemy drugą częścią. Tak. I ciasto damy do lodówki na minimum dwie godziny. I tak oto wygląda ciasto malinowe marzenie. Wierzch delikatnie posmarowałam kremem i posypałam płatkami migdałowymi. A tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto malinowe marzenie.